Kolejnym autem jest Hyundai Santa Fe w roczniku 2025 z przebiegiem 8000 mil. Samochód uszkodzony w tył, ale poprosiliśmy tutaj, aby nam go dali na tą platformę. Dokładnie tą platformę też nam przywieźli z innego miejsca i w tym momencie możemy sobie sprawdzić, jak ten samochód prezentuje się od dołu. A co się nam dzieje od dołu? Od dołu się nam w sumie niewiele i bardzo dobrze, bo nie dzieje się za dużo. Na pewno nie mamy zdeformowanych tylnych podłużnic, co jest mega dużym plusem. Co możemy zweryfikować? To, że wahacze już na aukcji są całe porysowane. Nie mamy jeszcze potarganych dolnych osłon, które zazwyczaj w niektórych miejscach są przetargane. Na pewno śrubki już są całe poharatane, ale bądźmy szczerzy, że jeszcze kilka razy ten samochód tutaj będą przekładać, więc prawdopodobnie tak może się wydarzyć, że będzie to niestety do wymiany, ale nie są to jakieś ogromne koszta. Ten samochód ma kompletne zero zabezpieczeń, jeśli chodzi o jakieś elementy przeciw korozji. Przednie wahacze są także porysowane. Poza tym nie wygląda tutaj nic niepokojącego. Jeden, drugi wahacz. One nie są jakoś pogięte, są tylko zarysowane, więc myślę, że nie powinien to być problem. Tutaj delikatnie osłona także dostała. W porównaniu do aukcji tak naprawdę dokładnie tego można było się spodziewać. Tutaj jedynym fajnym, dużym plusem jest na pewno to, że mogliśmy sobie sprawdzić, czy te podłużnice nie są zdeformowane, ponieważ jest to dosyć istotny element całego samochodu. Delikatnie wanna, ona jest przygięta wraz tutaj z tym pierwszym wzmocnieniem i tego na pewno byśmy nie wiedzieli na aukcji, ale tak naprawdę mogliśmy się spodziewać takiego uszkodzenia ze względu, że samochód przyjął centralnie w tył uderzenie.